Lawa jest naprawdę cudowna o tej porze dnia.
Tak.
Jeśli nadal się martwisz o przyjaciółki, to niepotrzebnie. Zobaczysz, że świetnie sobie poradzą.
<laughs> Tak, dzięki tobie i hybrydom. Wiesz, tak naprawdę to ostatnio sporo rozmyślam o moim dziadku. Właściwie to nic o nim nie wiem. Ani o sobie.
Co masz na myśli?
Już wiem, że mam to, ale czy mam też to? Profesor Steam powiedział, że nie wystarczą części zamienne, żeby stworzyć życie. Potrzeba czegoś jeszcze. On to nazwał iskrą. Co takiego odkrył Wiktor Frankenstein, co sprawiło, że dał mi życie? Jeśli powstałam w jakimś laboratorium, to czy ja w ogóle jestem żyjącą istotą? A może tylko składanką?
To są trudne sprawy. Nie wolisz wrócić do tej luźnej pogawędki o lawie?
Przepraszam. Przez ten projekt o rodzinie pojawiło się w mojej głowie wiele wątpliwości. Tak bym chciała porozmawiać z moim dziadkiem.
O.
Nathan! Tak strasznie mi przykro.
Ach, wiesz, skąd wiadomo, że się żyje? Po prostu to czujesz. Czy to poczułaś?
Tak.
Ja też. Ale hej, teraz wiemy, że naprawdę żyjesz. Może to była ta iskra, o której mówił twój profesor.